Witajcie, znajdźcie spokojne miejsce, usiądźcie wygodnie, zamknijcie oczy. Weźcie powolny wdech i długi, spokojny wydech. Jeszcze raz wdech i wydech. Poczujcie, jak całe wasze ciało się rozluźnia, jakby topniało niczym śnieg w wiosennym słońcu. Niech każde napięcie odpłynie. Skierujcie teraz swoją uwagę między brwi, tam gdzie znajduje się trzecie oko. Poczujcie delikatne mrowienie w tym miejscu. Wyobraźcie sobie małe światełko fioletowe, ciepłe, pulsujące. Obserwujcie, jak to światło powoli rośnie. Z każdym oddechem to światło staje się jaśniejsze, coraz bardziej intensywne. Poczujcie, jak rozświetla wasze myśli, wasze wnętrze. Jakbyście zapalali małą latarnię w ciemności. To światło napełnia was spokojem i mądrością. Powtórzcie teraz w myślach lub na głos: widzę jasno, moje trzecie oko się budzi. Powtórzcie to 3 razy powoli i z przekonaniem. Om. Uśmiechnijcie się do siebie, powiedzcie dziękuję. I powoli. Wróćcie do rzeczywistości, poczujcie swoje ciało, swój oddech. Otwórzcie oczy, kiedy będziecie gotowi. Pamiętajcie, że to światło zawsze jest w was.